Jest piękny majowy wieczór. Właśnie zacząłem bieg dla Ani, osiem kilometrów. Jeszcze siedem kilometrów przede mną. Ptaki dla Ani śpiewają. Aniu, do zobaczenia na mecie.
Cześć Aniu, podjąłem z rodzinką wyzwanie, w związku z tym przejdziemy się spacerkiem wokół Malty z żoneczką, z córeczką, z koleżanką córeczką.
trzy kilometry już za mną. Aniu, zobacz, jak tu jest pięknie. Te trzy kilometry dla ciebie, jeszcze przede mną pięć. Do zobaczenia na mecie.
Specjalnie dla ciebie. Z Poznania, ciuchcia, ciuch, ciuch, prawdziwa ciuchcia.
Aniu, osiem kilometrów przebiegłem za ciebie i dla ciebie. Bądź zdrowa.